Witajcie, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z Mad Thundera. Mamy już sto dziewięćdziesiąt sześć pancerza, to znaczy, że brakuje nam tylko czterdzieści cztery, aby odblokować nasze profilowe. E, tak więc to będziemy dzisiaj robić. Miejmy nadzieję, że uda nam się w jednej bitwie, ale może się tak nie wydarzyć. A wy dołączajcie na serwer Discord, link w opisie, zostawiajcie łapkę i subik, jak gdyż ciśniemy po pięćset subów, aby zdobyć partnerstwo Gianni. Wbijajcie do dywizjonu R sto trzy, do którego was zachęcam do dołączenia. Oraz jeżeli sami chcecie zagrać w War Thunder, a jeśli na przykład nie gracie, to polecam pobrać grę z linku w opisie. My już się spawnujemy, a jak wy byście mieli jakieś problemy z dołączeniem do dywizjonu, piszcie śmiało do mnie przez Discorda, mamy też tam e, gościa odpowiedzialnego za to, za rekrutację do tego dywizjonu. Tak więc śmiało piszcie, e, jak nie do mnie, to do tego gościa. On jest otwarty, on jest praktycznie szesnaście godzin dziennie nieaktywny, więc na spokojnie można się z nim dogadać. Nieważne o jakiej porze. A i też jeżeli mój widz, yy, Oliwier, który to oglądał kiedyś, moje live'y, ostatnio się znowu odezwał, ogląda to, pozdrowienia mordo. Ja mówię, dobra, ciśniemy do przodu. E, plan jest taki pojechać, niestety w słabym miejscu nam się, oj, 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 niedobrze, dwa bosfarki chory. E, jeden to jest mocny, drugi jest potężny, nie żyje, został tylko mocny. E, czyli to jest ten ulepszony chyba. Raz, nie, ten dwa razy, tak? Tak, wytrzymały to jest raz, potężny to jest trzy razy, a mocny to jest dwa. Czyli to jest ten najlepszy według mnie. I z nim trzeba będzie uważać, więc trzeba to rozegrać taktycznie. Miejmy nadzieję, że się uda. Bo jest to pojazd groźny dla nas i to bardzo groźny. A my nie mamy jak się łatwo przed nim obronić. Eee, dobra, jedziemy. Ktoś go widzi? O! Uciekł. Tylko trafienie, nic mu nie zrobiliśmy. Cofamy się. No, nie trafił? To jest nasza szansa. To nie jest nasza szansa.
Przegraliśmy. Starcie, ale gościa obiliśmy ładnie chociaż. Chociaż tyle to nie jest wystarczające, ale... No niestety. Gdyby wjechał drugą stroną, to już by go nie było. No ale dobra, miejmy nadzieję, że uda nam się podjechać tam znowu. Jakiś będzie dobry spawnik. Dobra, znowu mamy taki sam i to jest spawnik, który mi się bardzo podoba. Eee, jak dotrwaliście do tego momentu, to dzięki, <laughs> bo mało osób dociera aż tak daleko. Eee, tak więc dzięki wielkie. Jak dotrwaliście, to napiszcie do mnie przez Discorda. Eee, I no, ja wam dam rangę. <laughs> Sądzę, że to będzie odpowiednia nagroda, bo już kilka minut filmu jest. No i jest to fajna rzecz. E, mam pomysł, żeby co jakiś czas w filmach robić takie e, rzeczy. Przez to można byłoby zdobywać fajne rangi. No, sądzę, że to byłoby wykonalne. I to będzie się dało zrobić. Dobra, jedziemy do przodu. Jak macie także jakieś propozycje dotyczące kanału, to piszcie to w komentarzach, ewentualnie na Discordzie. E, Discorda, czy, Discorda w sumie i komentarze mniej więcej tak samo sprawdzam. Aczkolwiek przy komentarzach często potrafi zapomnieć po pewnym czasie już. Rozumiecie, jak to jest. Dobra, nie wiem, gdzie on jest. Tutaj jest nasz trup. A gościa nie widzę na razie. Miejmy nadzieję, że on może jeszcze tu jest. Jest. Mamy go. On zbierał cały, cały ten czas pancerz. To znaczy, że ma go najpewniej sporo. Jest jeszcze jeden. Jeszcze jeden Borys. I jeszcze coś do tego. Ale mnie złapał ładnie. Prosto w amunicję mnie trafił. No niestety. Ale dobra, przynajmniej zebraliśmy punkty gniewu i do tego zebraliśmy troszeczkę pancerza. Więc nawet mimo, że zginęliśmy troszeczkę, dostaniemy go po bitwie. Może nie jakoś dużo, ale zawsze trochę. E, dobra, ciśniemy do przodu teraz. E, piętnaście minut bitwy zostało. To nie jest jakoś dużo. No ale dobra. Coś przyjeżdżało, nie zdążyłem zobaczyć co. Uuu, ale coś tutaj dupo.
Okej. Dalej nic. Widzę, że goście wyzbierani. No i widzę, że e, najpewniej ten, który mnie zabił, tam jest. Ale ładnie mnie zone-shotował kolega. Albo już się zna, albo przyfarcił. To był szybki one shot. I wiem, że on ma wciul na sobie, ale najpewniej już go nie dogonię niestety. Dobra, bo on ma na, so na sobie wciul pancerza. Jestem tego pewien. On najpewniej jest cały wyładowany pancerzem teraz, jak jedzie. Tak mi się wydaje, ale on jest w miarę szybki. On, on zdąży mi niestety uciec. Chyba. Chyba, że nie. Yy, jaka jest odległość? No może. Jakby go ktoś jeszcze przytrzymał, to bym pewnie zdążył. Ale on jeszcze się dymem zasłania, okej. Okej, okej. Nie dogonię go. Nie. Nie ma szans. Coś go złapało? Nie, to on strzela po prostu. Pokazuje swoją dominację. Może coś zostawili, chociaż troszkę. Może jednak się... Jednak kolega stoi w miejscu. No i czy jedzie? Nie jestem pewien. Słyszę coś. On tam jedzie. Dobra. Słyszę coś jeszcze, no właśnie. No niestety. Zepsułem to. Zepsułem to bardzo. Mm, tak, spróbujemy zebra wziąć może armadillo. To może nam pomóc. Uuu, nie podoba mi się ten spawn bardzo. No dobra, nie jedziemy już tam, jedziemy tutaj bokiem. Bo wiem, że już tutaj nie ma pancerza. Tak naprawdę już jest wszystko wyeksploatowane. E, bardzo szybko znika tam pancerz, jak się tam znajduje. To już w ogóle, tam jest mało niestety tego lutu i to jest według mnie szkoda troszkę. Tak samo tu jest mało lutu. Są takie dwa, dwie lokacje, w których tego lutu nie ma. Praktycznie.
E, dobra, lecimy. Mamy te fajne rakiety, one są o tyle fajne, że one robią tu chmurę ognia. Chmurę ognia, one jak wybuchają, to po prostu się zapalają. Nie wiem, z czym one są, ale jakby z napalmem były. Mają S K S. Nie wiem, co to jest, nie kojarzę tego związku akurat. Coś poza tym? Nie. dwadzieścia pięć kilogramów S K S mają. Całkiem sporo. Powoduje, że dupnięcie nim jest całkiem ładne. Plus do tego robi się taka chmara, chmura, znaczy chmura ognia. No taki... Zapala się wszystko, no. A potem odłamkowo burzące ma chyba ten Rhino na tym lepszym dziale. No, to niestety chyba za dużo nie porobimy. My tego lepszego Rhino jeszcze nie mamy odblokowanego, właśnie na niego zbieramy ten pancerz. Między innymi. Okay, bardzo ciekawe miejsce. Tak, kolega się tam, no on się dalej tam pali, on dostał dwoma rakietami chyba bezpośrednio jeszcze obok niego. Poszło, więc... Na pewno troszkę oberwał, ale to jest niewystarczające, żeby go zabić. Zresztą ja mam amunicję na czerwono, miał już część amunicji. Więc tak naprawdę była możliwość, żeby on już wybuchł tam, no ale no niestety się nie udało. No szkoda, bo to doprowadziło do naszej śmierci, no mógł być ładny kill. Gościu. Ja nie mam do niego strzału stąd. Jest tam, widziałem go, ale nie jestem pewien, co to było. Być może albo to był ten mały Porkupier. Kupier. Albo coś w tym stylu. Tak czy inaczej gościu był. Aczkolwiek go <laughs> no, nie widzę. Podjechałem. Jeszcze niby coś zostało do zebrania, ale tego nie ma za dużo tutaj. O, a jednak chyba. Ile tego jest? O, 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 jakby to już wywieźć. Szkoda, że jeszcze tutaj nic nie dropło, ale tak jest już całkiem dobrze.
Na pewno nic nie dropnie. Dobra, no to lecimy w stronę wyjścia. No i jak kogoś spotkamy, to spróbujemy się wyeliminować, żeby zdobyć tokeny. No, tokeny. My jesteśmy w czym? My jesteśmy w reptilu. No. Dobra, ciśniemy do przodu. Fajnie jakby była, jakby były one wyświetlone w garażu, te pojazdy, a nie tylko jako w evencie. Jakby jeszcze w garażu można było je zobaczyć, to byłby fajny taki efekt. Można byłoby je obejrzeć, zobaczyć ich pancerz. No, no, bo bardzo fajna rzecz. Zatem pojedźmy lekkim driftem. Jest gościu. Trzeba się na niego wjechać tak, żeby mieć przewagę. A on nie ma... On nie patrzy się w tą stronę, okej. Mamy go. Żadnego lutu nie miał na sobie, okej. Rakieta przeciwpancerna oddała. No i tam nie liczy. Teraz bierzmy kolegę. Dwa punkty, okej, okej. Chyba my już będziemy stąd jechać. Tam nie ma, było chyba pancerza z tego, co mi się wydaje, tylko jakieś losowe rzeczy. Więc dobra, jedziemy ku wyjściu. Dobra, przeładowanie. Fajna rzecz, która mogła być w War Thunder, czyli przeładowanie magazynka. Żeby nie trzeba było wywalać całego, tylko żeby może było, był na przykład jakiś taki przycisk czy coś do przeładowania magazynka. Bo często jest tak, że nie potrzebujesz już reszty pocisków, albo po prostu wolisz mieć pewny, pełny magazynek, a no nie możesz przeładować.
No niestety nic nie ma. Też nic. Zawsze z szesnaście do szesnastu to nas już będzie zbliżać do przodu bardzo. Mi się wydaje, że tak z dwadzieścia wiodę, więc połowę. To jest całkiem dobrze. Jestem z tego zadowolony. Niestety mało ma tokenów, ale no coś za coś. Mało ma tokenów, ale za to mamy sporo pancerza. Znaczy sporo pancerza, no go nie jest jakoś dużo, troszeczkę jest go. Ale dobrze, że mamy chociaż tyle. Dobra, nikogo nie trafiłem, chyba nie ma żadnych ekstra kamperów tutaj. Bo strzelałem ich ładnie, jakby byli. No i jest ekstrakt, dobra. E, czy się spawnujemy w kolejnym? Mi się wydaje, że nie ma sensu na trzy i pół minuty się spawnować. Tak więc tak, ja mam nadzieję, że wam się podobało. E, za-, wyciągnęliśmy trochę pancerza, jeszcze zaraz zostanie podliczona pod koniec bitwy. No i co? Do kolejnego.